Hej kochani, z tej strony Karolina. Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć świąteczny czekoladownik. Projekt powstał w dużej mierze w oparciu o zimową kocią niespodziankę wersję scrapbookingową. Jeśli nie wiecie, co to takiego, to jest to taki kit niespodzianka przygotowany oczywiście przez Zielone Koty, pełen zimowych dodatków, papierów, baz i innych niespodzianek, z którego możecie zrobić mnóstwo fantastycznych prac. Ja od siebie do tej pracy spoza zestawu dodałam jedynie ręcznie robione kwiatki z materiału, które możecie z powodzeniem zastąpić papierowymi, tymi z foamiranu, własnoręcznie robionymi, kupnymi albo po prostu totalnie je pominąć. Kulki styropianowe i chlapania z białej farbki, które możecie zastąpić na przykład kropeczkami ze Snowpena dostępnego w kicie. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jak tworzyłam czekoladownik, a może nawet stworzyć go wraz ze mną, to zapraszam Was do oglądania. Pracę rozpoczynam od sklejenia bazy czekoladownika. Bazę w takim pięknym zielonym kolorze znajdziecie właśnie w zimowym kicie. Następnie docinam prostokąt do wymiaru wierzchu bazy z papieru z zestawu. Są to papiery od Lexi Design z kolekcji Cinnamon Christmas. Papier odmierzam na oko, ale zostawiam naokoło małą ramkę zielonego papieru, tego bazowego. Następnie z kolejnego papieru z tej kolekcji odmierzam kolejny, znowu nieco mniejszy prostokąt, tak by z każdej strony zostało mi trzy do pięciu milimetrów. I z kolejnego papieru potrzebuję jeszcze jeden najmniejszy prostokąt. Tutaj ta ramka jest już zdecydowanie większa, około po centymetrze z każdej strony. Ale tak jak mówię, ja to zawsze odmierzam na oko. Jeśli Wam zależy na jakiejś takiej no super precyzji, to oczywiście możecie to sobie po prostu odmierzyć. No i teraz przechodzę do tworzenia mojej kompozycji. Używać będę elementów zestawu takich jak suszone plastry pomarańczy, cynamon, gwiazdy anyżu i wspomniane przeze mnie wcześniej moje własnoręcznie wykonane poisencje z materiału. Dzisiaj zdecydowałam się na kompozycję centralną, więc na środku mojego czekoladownika układam najpierw plastry, a potem na nich kolejne elementy.
Decyduję się również na dodanie wstążki. Zestaw trzech sztuk również należy do zimowego zestawu. Tutaj wstążka będzie pełniła dwie role. Będzie dodatkową ozdobą, ale również posłuży do zawiązania czekoladownika. Do kompozycji dodaję również listki wycięte z wykrojnika. Jeśli nie posiadacie maszynki ani wykrojników, to nie martwcie się. Teraz praktycznie każda kolekcja ma tyle elementów do wycinania, że bez problemu zastąpicie je takimi, które możecie wyciąć z arkusza. Zresztą w zimowym zestawie Kociej Niespodzianki również arkusz z takimi listkami ostrokrzewu do wycinania znajdziecie. A jeśli posiadacie maszynkę, to to jest wykrojnik bodajże od Craft and You Design, więc na pewno nie jest on jakoś specjalnie drogi, a jestem pewna, że przyda Wam się do wielu, wielu zimowych prac. Listki wycinam z wcześniej użytych papierów w brązowo-rudych odcieniach. Wyginam je delikatnie na palcu, by wyglądały bardziej naturalnie, a następnie wsuwam je pod kompozycję z dwóch stron. Dodaję też tekturki. Pochodzą one ze specjalnego zestawu tekturek stworzonego właśnie do zimowego zestawu przez Snipart. Następnie przechodzę do sklejenia całości. Przed sklejeniem papierów doklejam od spodu wstążkę, a brzegi papierów szarpię przy użyciu nożyczek. Wyginam je też lekko w rękach, by nie były takie płaskie. Tuszuję też je delikatnie tuszem Distress Ink w kolorze Vintage Photo. Wierzchni prostokąt z papieru przyklejam na kosteczki trzy D, by całość oderwała się nieco od bazy i by nasza kompozycja była jeszcze bardziej przestrzenna.
A kompozycję z dodatków będę sklejać używając kleju na gorąco. Jeśli nie przepadacie za klejem na gorąco, polecam Wam zakup pistoletu Sizzixa. Naprawdę zmienia on podejście do klejenia w ten sposób i świetnie się go używa. Do czekoladownika dodaję jeszcze paski papieru z tego samego arkusza, co najmniejszy prostokąt. Przyklejam je z przesunięciem, by wystawały spod kompozycji asymetrycznie. Zarówno paski, jak i listki przyklejam na zwykły klej introligatorski. W tym czasie klej na gorąco mi się nagrzał i mogę przystąpić do klejenia przestrzennej kompozycji. Gdy wszystko jest już sklejone, pozostaje dodać parę kropek nad i. Pierwszą z nich jest odrobina bling bling. Nakładam klej gdzieniegdzie na brzegi kwiatków i następnie obficie posypuję taką brokatowo-cekinową posypką od Asi Szulik. Nadmiar strzępuję na kartkę i sypuję z powrotem do pudełeczka. Następnie dodaję parę kulek styropianowych w kilku wielkościach. Przyklejam je na taki właśnie zwykły, normalny introligatorski klej. Chciałam tu bardzo profesjonalnie użyć pensety, ale nie mogłam jej znaleźć i tyle z mojego profesjonalizmu.
Na koniec dodaję jeszcze nieco chlapek z farbki colorex. Chlapię używając zwykłego patyczka do szaszłyka. Patyk łapię dość daleko, by miał on po prostu możliwość sprężynować. Po czym mniej więcej w połowie odległości od mojej ręki do końca patyka pukam w patyk na przykład, no nie wiem, nożyczkami. Czymś takim twardym, co po prostu mamy pod ręką. Dzięki temu chlapki wychodzą fajnie rozłożone i takiej różnej wielkości. I voilà, oto moja praca jest gotowa. Teraz wystarczy włożyć do środka czekoladę i mamy świetny świąteczny dodatek do prezentu albo niezobowiązujący upominek. Można od razu do środka dodać również życzenia i taki czekoladownik od razu posłuży nam jako kartka. Oczywiście taką samą pracę możemy stworzyć też na bazie kartki, ale powiem Wam, że taki czekoladownik to naprawdę super pomysł właśnie na mały świąteczny upominek dla kogoś bliskiego. Dajcie znać, jak podoba Wam się mój tutorial i moja praca i czy skusiliście się na zimową kocią niespodziankę. Oczywiście, jeśli zechcecie stworzyć pracę na podstawie tego filmu, to będzie mi naprawdę super miło. Koniecznie pokażcie rezultat swojej pracy. Ja tymczasem życzę Wam miłego i twórczego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!